Sypialnio, biuro, graciarnię. Nie wiem, w jakim kontekście było to pytanie zadane. Lubię jakieś tam ciasta, ale nie mam takiego swojego żadnego. To były jakieś takie <laughs> spotkania, które po godzinie się kończyły, bo po prostu wszystko z głową. Wszystko jest dla ludzi, tylko wszystko właśnie z głową. Teraz już ogólnie polubiłam nagrywanie. Na początku było to takie, więc jakieś południe Włoch czy Hiszpanii byłoby idealne. I że faktycznie do tego września jeszcze tak z tą dyszkę zgubię. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam na Q&A. Ostatnio w poście prosiłam Was o zadawanie pytań, jeśli takowe do mnie macie. Kilka pytań się pojawiło, więc dzisiaj sobie na nie odpowiem. Jeśli macie ochotę zobaczyć taki film, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Pytania będą takie lekkie, przyjemne. Także weźcie sobie kawkę, herbatkę i zapraszam do oglądania. Pytanie pierwsze od Magdy. Mam takie śmieszne pytanie, czy macie jeszcze w domu dodatkowy pokój, sypialnię? <laughs> Tak, mamy. Czasami jak widzicie nagrywam na przedpokoju, to widać takie jakby przesuwne drewniane drzwi i faktycznie w tym miejscu mamy jeszcze sypialnio, biuro, graciarnię. <laughs> I nigdy tam nie nagrywam tak naprawdę z kilku względów. Ogólnie to pomieszczenie jest dość małe i większość miejsca zajmuje tak naprawdę łóżko. Oprócz tego na drugiej ścianie Marcin ma swoje takie długie biurko, które służy mu do pracy. I tak naprawdę między tym biurkiem a tym łóżkiem jest nawet chyba nie metr. Także jest tam ogólnie dość ciasno. Jest też duża, brzydka, <laughs> brązowa szafa. No i ogólnie to pomieszczenie jest dość małe. Ono jest na stronę chyba wschodnią. Ja nie wiem, słaba jestem z tego. Ale ogólnie tam przez cały dzień praktycznie wali słońce, więc zazwyczaj są tam też rolety pozasłaniane i po prostu jest ciemno.
Więc dlatego właśnie <laughs> raczej nic tam nie nagrywam. Poza tym nie ma tam też miejsca i jest tam wieczny bajzel, bo nie dość, że właśnie tak jak wspomniałam, stoi tam łóżko, biurko, to jeszcze jest tam wrzucony wieszak pod mierzymy. Na tym wieszaku zawsze coś się znajdzie, bo służy jako taka, wiecie, a nie chcę mi się wkładać do szafy, to sobie rzucę tam. Stoją tam jeszcze lampy, więc to jest tak naprawdę pokój, który służy tylko do spania i Marcinowi do montowania. Zastanawialiśmy się, czy by nie poświęcić tej sypialni na rzecz miejsca do nagrywania filmów, ale no nie wiem, zastanawiamy się nad tym, trzeba by też wrzucić tam trochę kasy w to, wywalić to łóżko, kupić tam jakąś, jakaś muszka, jakąś kanapę, żeby to miało ręce i nogi. No nie wiem, nie wiem, myślimy nad tym, zastanawiamy się, czy jest sens. Braliśmy też pod uwagę może zmianę mieszkania, ale nawet jeśli chodzi o ceny mieszkań na wynajem właśnie w Głogowie, to powiem Wam, że ceny są prawie jak we Wrocławiu, a takich małych, małych, <laughs> właśnie większych mieszkań, co najmniej jak to nasze, jest bardzo mało. A żeby było jeszcze jakoś fajnie wykończone, żeby to w ogóle miało ręce i nogi, to nie jest, więc ceny prawie jak we Wrocławiu, standard dużo niższy. Dla porównania na przykład w Lesznie, które jest jakieś 50 km od nas, jest większym miastem, można wynająć mieszkanie trzypokojowe w super standardzie w takiej cenie jak w Głogowie za dwa pokoje, dużo mniejsze w gorszym standardzie, więc no u nas tak wydaje mi się, że kopalnia mega podbija ceny. No i co? Tak jest. Kolejne pytanie. Co lubisz najbardziej w makijażu? Nie wiem, w jakim kontekście było to pytanie zadane. Jeśli chodzi o element makijażu, to zdecydowanie najbardziej lubię konturowanie, bo wtedy ta twarz nabiera takiej trójwymiarowości. Ogólnie też uważam, że brwi bardzo dużo zmieniają i też nadają twarzy takiej ramy. A jeśli chodzi ogólnie, no to fajne jest to, że tak naprawdę przez makijaż możemy w 100% wyrazić siebie i możemy też zmienić się diametralnie, co bywa tak naprawdę złudne, <laughs> bo można też oszukać, ale no to jest właśnie takie fajne, że tak naprawdę makijażem możemy całkowicie się zmienić.
Pytanie numer 3. Co lubisz robić w wolnym czasie? No, takiego wolnego czasu typowo dla siebie to mam bardzo mało tak naprawdę. Jak już nieraz wspominałam, jak mamy ten czas, na przykład wieczorem dzieci pójdą spać, no to zazwyczaj bierzemy się wtedy za nagrywanie filmów albo nadrobienie po prostu czegoś, na co nie mieliśmy czasu w ciągu dnia. A jeśli już no mam taki typowo wolny czas dla siebie, no to najczęściej po prostu jest jakiś chill z jakimś serialem albo przeglądam sobie internet. No to nie jest tak, że wiecie, ja mam na przykład, nie wiem, wolny cały dzień i gdzieś tam sobie jadę, czy jakieś zakupy, czy coś, no niestety nie. Także zazwyczaj ten <laughs> mój wolny czas jest wieczorem, jak dzieci pójdą spać i po prostu chcę sobie trochę zresetować głowę i <laughs> nacieszyć się ciszą, która jest. Także no, tak to zazwyczaj wygląda. Twoje ulubione danie i deser? No jeśli chodzi o danie, no to ja jestem <laughs> typowo glutenowa buła, wszystkie makarony, pizze i raczej te klimaty. No makaron to praktycznie w każdej postaci, więc jakiegoś jednego takiego swojego wybranego nie mam. A jeśli chodzi o deser, to szczerze mówiąc na ten moment jakoś tak nie mam nic takiego, co bym postawiła na pierwszym miejscu. Lubię ogólnie sernik. Szczerze mówiąc nie wiem, kiedyś bym powiedziała, że może jakaś taka beza z mascarpone czy coś, ale powiem Wam, że od czasu tej mojej redukcji dużo rzeczy jest dla mnie po prostu za słodkich i teraz nawet jak coś wybieram, to staram się wybierać coś takiego, żeby się za bardzo nie zasłodzić. Z takich ulubionych, powiedzmy, słodyczy gotowych, no to tu bym na pewno wyróżniła Kinder Bueno. Ale tak, żeby jakąś taką jedną konkretną rzecz, typu właśnie deser, to no nie wiem, sernik, ogólnie lubię jakieś tam ciasta, ale nie mam takiego swojego żadnego ulubionego. Co myślisz na temat portali randkowych? Czy korzystałaś? Ja bym powiem w ten sposób, no dla mnie każdy sposób jest tak naprawdę dobry, jeśli chcecie kogoś poznać. No z portalami randkowymi no trzeba uważać, no bo to jest jednak internet i nigdy nie wiemy, kto po tej drugiej stronie siedzi, ale widząc po statystykach, no to oglądają mnie głównie dorośli ludzie, a nie dzieci, więc wiadomo. Czy ja korzystałam? No korzystałam kiedyś jako jeszcze taka nastolatka, to były czasy fotki, dajcie znać, czy w ogóle pamiętacie. A później już na studiach miałam Tindera. Wiem, że teraz Tinder głównie służy do <laughs> jakichś jednorazowych spotkań, z tego co kojarzę. Przynajmniej tak słyszałam, bo no jak już wiecie, <laughs> mam męża i od wielu lat no, nie posiadam takich aplikacji, portali na żadnych takich stronkach. Ale faktycznie na studiach miałam, byłam na kilku randkach. Zazwyczaj to były jakieś takie <laughs> spotkania, które po godzinie się kończyły, bo po prostu okazywało się, że większość tych chłopaków okazywała się całkiem inna niż wiecie, na zdjęciu i po rozmowie. Ale było też kilka takich fajnych znajomości, które gdzieś tam ciągnęły się dłużej, po prostu sobie gadaliśmy, czy na takiej stopie koleżeńskiej. No i spoko, no, z czym trzeba pamiętać, no to na pewno umawiacie się na takie spotkania w miejscach publicznych, gdzieś, gdzie jest dużo ludzi. No ja <laughs> miałam konto, jak jeszcze mieszkałam we Wrocławiu, no to zazwyczaj umawiałam się gdzieś po prostu w jakiejś kawiarni albo w rynku, na którym było dużo ludzi i w razie czego też na przykład miałam koleżankę pod telefonem, żeby w razie co po prostu spierdzielić i po prostu do widzenia. I raz miałam taką sytuację, że koleżanka do mnie zadzwoniła i mnie ratowała, <laughs> a ja spitalałam do domu, bo po prostu dramat. No, także podsumowując, każdy sposób jest dobry, żeby kogoś poznać. Mam też kilka znajomych, które poznały gdzieś tam chłopaków właśnie na jakichś portalach randkowych i te znajomości trwają kilka lat. Także no na pewno można, wiecie, no skoro wy macie konto na tym portalu, no to to znaczy, że są też na nim jakieś normalne osoby, tak? Także no po prostu trzeba trafić, no nigdy nie wiemy, kto jest po drugiej stronie, ale z drugiej strony jak poznajesz kogoś na imprezie, no to też nic o nim nie wiesz, także wszystko z głową. Wszystko jest dla ludzi, tylko wszystko właśnie z głową. Kolejne pytanie. Sukienka, spódnica czy spodnie? I tutaj tak naprawdę najrzadziej chodzę w spódnicach. Mam jedną, odkopałam ją 2 dni temu i w zeszłym roku w nią nie wchodziłam, a teraz jest ok, więc myślę, że będę chodzić. Tutaj Wam zdradzę, że na prośbę Ewy będzie też film ze spódnicami. Mam już zamówionych dużo. Idą do mnie i mam nadzieję, że będzie coś fajnego, więc może coś sobie zostawię. Ogólnie na co dzień chyba najbardziej spodnie, ale latem lubię też chodzić w sukienkach. Trochę ich mam, także zależy od dnia, od tego, gdzie idę, wiadomo.
Twój ulubiony film i serial? No i tutaj, jeśli miałabym wybrać jeden film, no to takim chyba klasykiem jest Szkoła Uczuć. Widziałam ten film już wiele razy, za każdym <laughs> razem płaczę. No to taki chyba klasyk, jeśli o to chodzi. Także tak, a jeśli chodzi o serial, no to ja takich Netflixowych rzeczy bardzo mało. O, Emily w Paryżu bardzo lubię i ma być kolejny sezon, także no to na pewno jeden z takich moich ulubionych seriali. A z takich bardziej telewizyjnych to oglądam Papiery na szczęście i czasami M jak miłość, także klasyka gatunku. Dalej. Czy nagrywanie sprawia Ci przyjemność? Jak przełamać się do bycia przed kamerą? Jeśli chodzi o taką radę na temat przełamania się, to tutaj nie ma dobrej rady, bo to tak naprawdę musicie nagrywać i z czasem to obycie Wam przyjdzie samo. No ja jak sobie porównuję teraz pierwsze filmy i to co chwilę było no to jest na pewno mega przepaść w porównaniu do tego, co jest teraz. No ale to jest po prostu wprawa. Jak teraz wyciągam kamerę, to też wiem mniej więcej, co chcę nagrać, co chcę powiedzieć, w jakim momencie to zrobić i tak dalej. A na początku to była metoda prób i błędów, czyli to jest po prostu coś, co musicie sobie wypracować i nie ma na to reguły. Nie musicie od razu kupować aparatu, możecie sobie też nagrywać takie, wiecie, vlogi do telefonu, po prostu sobie gadać i nigdzie tego nie upubliczniać. I wtedy też widzicie, nad czym pracować. Teraz już ogólnie polubiłam nagrywanie. Na początku było to takie, a kto, jak sobie ktoś coś o mnie pomyśli i tak dalej. Dalej do tej pory gdzieś tam jak mam nagrywać w sklepie czy coś, no to patrzę, czy <laughs> wiecie, nie ma koło mnie zbyt wielu ludzi. Ja też jestem no, z dość małego miasta, bo wydaje mi się, że gdybym mieszkała w jakimś Wrocławiu, Warszawie, to też byłoby łatwiej, bo tam ludzie są bardziej obyci z tym. Dużo więcej osób tam nagrywa, nawet po jakichś galeriach, sklepach i oni są po prostu do tego przyzwyczajeni. A u mnie w mieście po prostu patrzą jak na wariata, co ja robię, że wyciągam <laughs> aparat i będę sobie coś tam gadać. Gdybyś mogła wybrać sobie jedno dowolne miejsce na świecie do życia, gdzie by to było? I powiem Wam, że w ogóle nawet rozmawialiśmy o tym wczoraj z Marcinem. I myślę, że byłyby to Włochy albo Hiszpania, jakieś na pewno ciepłe miejsce, także zimą byłoby tam około 12-15 stopni, więc jakieś południe Włoch czy Hiszpanii byłoby idealne.
Tylko właśnie tak sobie wczoraj rozmawialiśmy, że pytanie, czy faktycznie by nam się tam spodobało, bo jednak wiecie, co innego sobie pojechać na wakacje, nawet na takie dłuższe wakacje, a co innego tam żyć, mieszkać. Jednak to jest, niby to jest Europa, ale też trochę inne podejście ludzi. I wydaje mi się, że też taki większy spokój, przynajmniej w takich troszkę mniejszych miasteczkach. Ale jak byłam kiedyś na wakacjach właśnie i we Włoszech, i w Hiszpanii, to mega mi się podobała tam ta otwartość ludzi. Bo u nas mam wrażenie, że wszyscy chodzą tacy smutni, jak na kogoś spojrzysz, to od razu patrzą, czy nie mają niczego na twarzy. A tam jest taka otwartość, wiecie, wszyscy do siebie mówią, mimo że się nie znają, wszyscy są pozytywni. A u nas to tak jakoś smutno. <laughs> Także jakbym miała wybrać, to tak. Fajnie, wydaje mi się, że byłoby też na pewno zobaczyć życie w Stanach, ale wydaje mi się, że dla mnie to już by było za daleko, a jakieś właśnie Włochy, Hiszpania, wsiadacie zawsze w samolot, w 2 godziny jesteście w Polsce, także no, tak jakbym miała wybrać, to chyba gdzieś tam w tamte kierunki. I czy jesteś zadowolona z obecnych postępów redukcji wagi? I tak, i nie, bo ten początek szedł naprawdę bardzo dobrze. No teraz gdzieś to stanęło, no i to stanęło głównie z mojej winy, bo już widziałam, że zaczynam sobie robić za dużo odstępstw, bo tutaj jakaś pizza wpadła, tu wpadł makaron, tu jakaś czekoladka, tutaj jakieś winko. No a jak wiadomo, to wszystko <laughs> też się gdzieś odkłada. Także już teraz od tego tygodnia wracam na dobre tory i mam nadzieję, że mi się to uda. I że faktycznie do tego września jeszcze tak z tą dyszkę zgubię. No ta dyszka by mnie zadowoliła, idealnie to by było jeszcze tak z 15. No, także powoli do przodu. Także tak, raz lepiej, raz gorzej, jak to w życiu bywa. Także to już były wszystkie pytania. Dziękuję <laughs> Wam bardzo za ich zadanie. Mam nadzieję, że to w jakimś tam minimalnym stopniu zaspokoiło Waszą ciekawość. Ja tymczasem idę do naszej sypialnio-graciarni dać Marcinowi kartę do montowania <laughs> i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!